Włóż brązowy cukier pod wodę. Będziesz zaskoczony, co się stanie. Zastanowisz się, jak często złapałeś się na chwyt marketingowy w sklepach. Cukier to jeden z najczęściej stosowanych składników w kuchni. Dodajesz do wielu potraw i napojów, aby poprawić ich smak. Najbardziej popularnym rodzajem jest cukier biały, ale w sklepach możesz znaleźć także inne jego rodzaje. Jednym z nich jest cukier brązowy. Często zauważasz, że brązowy cukier jest droższy, co skłania cię do założenia, że jest to lepszy wybór. Jednak jego cena niekoniecznie świadczy o korzystniejszych właściwościach. Brązowy cukier zawiera melasę, która nadaje mu ciemniejszy kolor i minimalne ilości minerałów. Niestety pod wpływem wody melasa się wypłukuje, a różnica w składzie obu cukrów jest znikoma. Oba rodzaje cukru mają tyle samo kalorii, więc używanie brązowego cukru nie pomoże w odchudzaniu. Jeśli zależy Ci na zdrowszym wyborze, lepiej sięgnąć po zamienniki cukru, które będą miały mniejszy wpływ na poziom kalorii w diecie.